Policjanci znaleźli głowę siedemnastoletniej dziewczyny. Naukowcy jeszcze się zastanawiają, kim ona była.
Jezu.
Znaleźliśmy tą głowę w lesie, szukając zaginionego psa.
Ale to moje była jest.
Co jest? Jakiś morderca to chyba grasuje.
Nas. Może lepiej nie wychodźmy z tego domu.
Nie no, wątpię, że nas ym, jakby znajdzie, bo las jest od nas daleko, co nie?
Ale wiesz, jak tak, ona może morderczyni lub morderca może nas znać. Przecież to moja była jest.
No ale morderca szuka różnych osób, co nie? Jezu.
Nie rozumiem.
Dobra. Złaź z mojego łóżka, idę się, po- muszę się położyć, bo mnie głowa teraz zaczęła boleć. Stres.
Mm, o co chodzi?
Policjanci znaleźli ym, głowę jakiejś dziewczyny. Znaczy, podobno jego byłej. Okropnie. Pokazali jeszcze zdjęcie.
O Jezu, nie wierzę. Ja się już chyba boję wychodzić z tego domu.
No tak, ale to jest pierwsze takie coś. Może już się więcej to nie powtórzy. Mamy taką nadzieję. Dobra, idźmy spać, bo jest już późno. W nocy. Halo? Halo? Mhm. Dziwne.
Moja głowa, au. Kto to dzwonił?
Mm. Nie wiem, odebrałam, ale nic nie mówił ten ktoś. No dobra, trudno, idę spać. Następnego dnia.
Ciekawe, kto to dzwonił w nocy. Aj, jak zwykle zasłonili jedzenie tym telewizorem.
Jezu. Au.
Trzeba pościelić. Ale...
Oglądamy jakąś telewizję?
No dobra.
Dobra, to chwilę coś puszczę.
Mogę z wami oglądać?
Tak.
Dobra, to, to ja się dopasuję.
Policjanci znaleźli dzisiaj rano kolejne ciało. Znaleźliśmy dzisiaj kolejne ciało. Tym razem to była osoba dorosła. Poszkodzony miał trzy rany kłute w szyję, dlatego nie przeżył. Ciało znaleźliśmy koło przedszkola na ulicy Sezamkowej. Ten pan miał trzydzieści sześć lat. Miał na imię...
O kurde.
I co? Mówiłem, że to nie jest jednorazowe?
Ale au. Z dnia na dzień znowu? Słabo.
Teraz na serio nie wyjdę z tego domu. Mogę dzisiaj z tobą spać?
Z kim?
Z tobą.
Ze mną?
Tak.
Tam możesz, ale się dopiero dzień nie rozpo- rozpoczął się, znaczy. Ja idę na zakupy.
Nie, nie idź.
Pójdę. Co ty robisz? Czemu ty się położyłeś na moim łóżku?
<laughs> A kiedy ona ją zabije, albo on, to, to co się stanie? Ja nie wytrzymam. Idę tam. Ja idę, pa, pa. Poczekaj na mnie!
Jezu! Prawie w ciebie wjechałam. Siadaj. A co jak jemu coś się stanie?
No, z nim to trudno, on przecież lekkomyślny jest.
No. Chodź.
Dobra. A gdzie jest laptop?
E, nie wiem.
A gdzie on jest?
Co to było? Jezus Maria, dobra. Jak coś tu było, to na pewno tego już nie ma.
Raczej tak.
Jezus Maria!
A gdzie on jest?
Meron!
Coś tu chodziło w tym domu.
Jezus Maria. Coś było?
Tak. I ukradł laptopa.
O, ja nie mogę.
Słyszałem.
Tam były nasze dane. A co jak to ona?
Słyszałem. Albo on.
Jezus Maria.
Może, może, może jedziemy stąd.
Zadzwonię po policję.
Dobrze.
Halo? Halo, policja? Ktoś nam się wkradł do domu i ukradł laptopa z naszymi wszystkimi danymi. Dobrze, na której ulicy mieszkacie? Mieszkamy na
I przez... Dobrze, już jedziemy. Okej, już jadą.
Kiedy za niedługo nas.
Zabije? Mm. Miejmy nadzieję, że nas nie zabije właśnie. Dobra, czekamy na policję. dwadzieścia minut później. E, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Proszę wejść. Wiadomo, kto to był? Niestety mnie, nie, mnie i koleżanki nie było, a mój kolega się wystraszył i schował pod kołdrę. Czyli jedynym, który był w tym domu, był...
Ja. Ja.
Dobrze, to ym, poprosimy pana na rozmowę. Ja przynajmniej.
Dobrze.
Ym, zostań i przepytuj jeszcze o niektóre rzeczy. Z tobą pojedziemy na...
Dobra. Dobrze.
Chodź.
Dobrze, więc teraz może was przepytam.
Dobrze.
Gdzie byłyście?
Pojechałyśmy ym, załatwić parę spraw i pojechać jeszcze do sklepu.
Dobrze. A co kupiłyście?
W zasadzie kupiłyśmy tylko cytryny i chleb i parę grzybów.
Dobrze, mogę zobaczyć? Bo możliwe, bo niektórzy tak mi mówili i przewozili narkotyki. Idziemy do auta.
Dobrze.
Hmm. Parę grzybów?
No, trochę dużo.
Dobrze, wszystko wypakuję.
No dobrze. Ale to nie są prawdziwe grzyby, tylko nie wiem, jakieś no porcelanowe czy coś.
Widać. Hmm. To w tym jest, proszę mi to otworzyć.
Już otwieram. Nic.
Dobrze. A to co to jest?
To jest grzyb.
Dziwnie wyglądający. O! Pomadka. Jakoś nie widzę tu chleba i cytryn. Same grzyby.
No wiem. No bo chleb i cytryny są już w domu.
Dobrze. Y, mogę y, przeszukać całe auto?
Proszę bardzo.
Nic nie ma. Dobrze, możesz spakować te wszystkie grzyby. Po co pani w ogóle tyle grzybów jest?
Dobrze. Bardzo lubię grzyby.
Muchomory?
Tak.
Dobrze. W sumie to na tyle na dzisiaj.
A nie miała pani nas przepytać?
Y.
W sprawie zaginionego komputera.
A, ja się już tym nie zajmuję, no niestety.
Ale miała pani nas przepytać.
No to dobrze, no to chodźcie. Dobrze, teraz was przepytam na temat komputera, pewnie go też przepytam. Jak komputer wyglądał?
E, komputer był biały i był z Apple'a.
Dobrze, biały. Z Apple'a.
Mhm, Apple. Taka marka telefonów i komputerów i w ogóle.
Mhm. Mhm, mhm. Y, słyszałam od rodziców ofiary, że najpierw się wkrada do domu, przepraszam, najpierw dzwoni, później się wkrada do domu i zabiera najcenniejsze rzeczy, a później zabija.
Ale... Słucham? Ale ktoś najpierw do mnie zadzwonił i nic nie powiedział, teraz to...
Mm.
Aaaa!
Lepiej się przeprowadźcie.
No ale nie mamy pieniędzy na razie na przeprowadzkę.
Takie.
Nie możesz nic z tym zrobić?
Mm, mogę ci dać jakiś, jakiś bunkl, bunkr, ale tylko tam są łóżka i lodówka. I jedna mała wanna.
Niech pani już wyjdzie. Niech pani już wyjdzie stąd. Jezus Maria, ta baba była okropna.
On też.
Ona kurde mi przeszukała tylko auto i zapytała, jak e, komputer wyglądał.
U mnie to inaczej. Mnie najpierw przepytał, się zapytał, jak komputer wygląda, gdzie byłem, co robiłem. No.
Jezus Maria. No ale u ciebie, u ciebie to lepiej niż po prostu przeszukać auto.
Ale bardzo surowy był.
Myślała, że przewożę kurde narkotyki.
Ty, narkotyki.
No kurde, na pewno. A poza tym powiedziała mi, że możemy się przeprowadzić do jakiegoś bunkru, bo ogólnie to mówiła, że ta... To o tej pokrzywdzonej dziewczynie już wiedzą i że najpierw zadzwoniła i nic nie mówiła, potem wkradła się i coś ukradła i następnie zabiła. Ale my nie mamy pieniędzy na przeprowadzkę.
Wiem, gdzie ja trzymam swoje pieniądze, chodź.
Musimy, musimy się pilnować po prostu. Nie chcę się nigdzie przeprowadzać, bo ten dom jest piękny. Chcemy w nim być.
Do końca swoich dni, tak?
Tak!
No.
Po prostu trzeba się pilnować.
Dobra. No to może będziemy spać we trójkę.
Mhm.
Proszę nie zostaw!